Witajcie, kochani. Ja dzisiaj z takim pytaniem, czy dzieci są winne coś rodzicom? Chciałam powiedzieć Wam, że dzieci nie rodzą się po to, by spłacać dług wdzięczności. Nie są inwestycją na przyszłość, ani nie są opieką na starość. Rolą rodziców jest dawać miłość, wsparcie, wartości, ale bez oczekiwania zapłaty za to, co dają. Zdrowy porządek w relacji rodzic-dziecko to sytuacja, w której dziecko bierze, a rodzic daje. Zawsze. Kiedy dziecko ma przestrzeń, by brać, czuje się kochane, a ta miłość staje się jego siłą na całe życie. Kiedy rodzic oczekuje od dziecka odwdzięczenia się, opieki, wsparcia, wyrzeczeń, zamyka mu przestrzeń na pełne życie. Obciąża je obowiązkiem, który nie należy do niego. I czy to oznacza, że dzieci nie będą się opiekować rodzicami, gdy zajdzie taka potrzeba? Nie. To znaczy, że opieka ta powinna wynikać z miłości i wdzięczności, a nie z przymusu, czy długu, czy zobowiązania. Dziecko, które otrzymało w dzieciństwie to, czego potrzebowało, odda z siebie wszystko i to z radością. To ważne, abyśmy jako rodzice spojrzeli na nasze oczekiwania. Czy aby na pewno kochamy swoje dzieci bezwarunkowo, czy przypadkiem nie trzymamy w ręku rachunku do zapłacenia? To tak, do przemyślenia. Ściskam.